Dobrze, to była wersja czeska.
Taki ja, taki ty, może świętym być. Taki ja, taki ty, może świętym być.
Można dzisiaj świętym.
Ja zapomniałam, wiesz, znaczy nie miałam nic.
Między nami
My do szkoły idziemy. Cukierek albo psikus. Żeby trochę ludzi.
Koleżanki z przedszkola.
Także słuchajcie, rodziców zapraszamy na piętro. Tam jest przygotowana kawa, herbatka, a przynajmniej najpierw dla dziesięciorka dzieci. Także proszę bardzo, za księdzem dziesięcioro dzieci. Raz, dwa, trzy.
I ozdabiamy z jednej strony. Klejem przyklejamy tutaj. Pomóc ci? Szukamy.